Wpłacając minimum osiem czterdzieści na CaseHuga z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z tych czterech kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli wygracie, otrzymacie komunikat na środku ekranu: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a Wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jeszcze zanim zaczniemy otwierać skrzyneczki, oczywiście przypomnę Wam standardowo, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie cztery złote bonusu powitalnego oraz dwadzieścia procent bonusu do każdego kolejnego doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie do kolejnej skrzyneczki, oczywiście eventowej. dziewięć dni evenciku nam zostało, dzisiaj skrzyneczka French Fry. Także będziemy sobie otwierać razy pięć. Budżecik jest, także możemy sobie otwierać czterysta czterdzieści złotych. No i co, bez zbędnego przedłużania otwieram, no i zobaczymy sobie, co tam ciekawego dzisiaj nam wyleci. czterysta czterdzieści złotych, czyli no dwieście osiemdziesiąt dwa to nie jest proficik. Lecimy sobie dalej i mamy Royal Dropa, a tutaj widzę, że Print Streamek, co tam jeszcze ciekawego? O, naruszenie kwarantanny, ale zabrakło nam złotówki, żeby był profit. No dobra, to niestety nie możemy tego zaliczyć do udanych otwarć. Teraz mamy udane otwarcie, także mamy jeden do dwóch. Dobra, na razie coś tam sypie ta skrzyneczka, chciałem powiedzieć, ale teraz się chyba trzeba wstrzymać, jeżeli tak nam sypnęła. E, pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote, okej, dwa do trzech. Dobra, jednak coś tam poleciało teraz. A W P Hyper Beast, ale to jest za mało. dwa do czterech. Kolejne otwarcia French Fry'a i co my tu dostaniemy? dwieście sześćdziesiąt dziewięć to jest za mało. dwa do pięciu. E, cyk, kolejne. Jest Royal Dropik, także fajnie. Pytanie, co z tego Royal Dropika nam poleci. Dostajemy sobie Digielka Print Stream i mamy proficik, także trzy do sześciu. E, kolejne otwarcie. No mam nadzieję, że przyniesie tak samo dobry drop jak przed chwilą. Corticera, no Noir, ale to i tak jest za mało. trzy do siedmiu. Lecimy sobie dalej. I co my tu będziemy mieć? czterysta dwadzieścia pięć. No to słabiutko, słabiutko. E, zobaczmy sobie. pięćset dwadzieścia, czyli jest proficik. cztery do ośmiu. E, I co my teraz będziemy mieć? E, o, Royal Dropik. Szkoda, że Battle Skirta Aquamarine, e, bo tak to by był na pewno profit, a tak to chyba się nie uda. Uda się jednak, dobra. Nawet Battle Skirt Aquamarine tyle kosztuje, także pięć do ośmiu. Co tam dalej nam pokaże? Oj, teraz słabiutkie otwarcie, pięćdziesiąt pięć złotych French Fry. No i czyżby to było ostatnie otwarcie? Czy jeszcze nie? pięć do dziesięciu kończymy.
Także no idziemy sobie na Case Battle'a. E, Co my tu będziemy mieć? Joker, ale nie zrobimy sobie, zrobimy sobie e, dziesięć, ale zrobimy sobie na trybie Borrow za trzy tysiące, bo to by było troszkę dużo, tak szczerze mówiąc. Także lecimy sobie klasyczkiem. Co my tu możemy dropnąć? Butterfly'a Fade'a. Czyli jedna osoba jak dropnie Butterfly'a Fade'a, a na pewno dropnie, no to już y, całą wartość bitwy nam tutaj y, zwraca i wszystko co potem to jest profit. Także no, fajnie było dropnąć tego Butterfly'a Fade'a na tym Jokerze. E, chyba z Royal Dropa musi nam się tutaj pokazać, bo innej opcji nie widzę, tak szczerze mówiąc. E, Okej, piąta skrzyneczka i czy jakieś szanse? Okej, na razie Underdog ładnie nam wchodzi. To może jest to prognostyk przed Royal Dropem i nie wiem, no Butterflyem Fade'em może? A może nie? Nie wiem, kurde, zobaczymy, bo na razie to strasznie, strasznie sobiutko idzie. Jest Royal Dropik i to oznacza, że wyjdziemy sobie chyba na prowadzenie. Okej, są różne koski, a my dropimy sobie Talona Fade'a. Na prowadzenie nas to niestety nie wyrzuci, tak żebyśmy musieli jeszcze coś dropnąć. Teraz w ostatniej skrzynce i dostajemy Royal Dropa, czyli to oznacza, że wygramy sobie tą bitwę. Ale pytanie, ile my dostaniemy? M dziewięć Tiger Tooth i wygrywamy sobie cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt pięć złotych, a wydaliśmy sobie trzy tysiące dwieście czternaście złotych. No, czyli półtorej tysiąca na plus, no to to, co nam wcześniej tak szczerze zabrało, no to teraz mi się wydaje, że oddało bardzo ładnie. Także widzowie, w dzisiejszym materiale to wszystko. Ja wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dzionka i do usłyszenia w kolejnym filmie. Siemaneczko.